Ech, nudy.
Kurde, przyjechałem przepięknym zielonym Bugatti do McDonalda na kolację, bo mnie nie stać, bo, bo, bo wszystko wydałem.
Co tam ktoś gada? O, witam. Witam, witam.
Dzień dobry, chciałbym... Jak tam panu y, minął dzisiaj wieczór w pracy?
Szczerze, tak panu powiem, że to siedzę sam. To cały czas. I się trochę nudzę.
Aha.
Więc...
U mnie też w szkole nudno.
Kurde, dobre orzeszki ta mama kupiła.
Chciałbym dziś y, takie frytki,
No.
takiego, takiego burka.
Okej. Można zrobić. To będzie, czekaj pan.
<laughs> Dobrze.
Ej.
Dokładnie, proszę pana, tego Happy Meala tam. Wiem, że jestem dorosła, ale mam do tego prawo.
Dobrze, nie ma problemu, nie ma problemu. Właśnie coś, właśnie coś, kurde, coś zrobię dzisiaj.
Dobrze, ja już pójdę do stolika.
E, dobra, e, będzie pod stolik, będzie akurat pod stolik, więc będzie. Dzisiaj sam będę, więc jakoś sobie dam radę.
Dobrze. Widać, że będzie stolik po godzinie dwudziestej pierwszej.
Coś będzie, no to przecież wolne będą, to, to, to nikt zupełnie przyjeżdża czasami. A no już kierowcy przyjeżdżają. Dobra. E, my tu gadu gadu, a tutaj... Tutaj mam pomysł. Na koniec je, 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 jedzenia tych szyszek, bo kurde, nic nie jem. No dobra, fryteczki jest. Dobra. O, mogę czekać, bo miałem coś taki... Co tak latam, halo. Dobra. E, gdzieś tu miałem, miałem coś zestaw gotowy jeszcze miałem. Jeszcze ciepłe? A zgrzeję to tu.
Nikt się nie skapnie. Czekaj. Czekaj. O fuck. <laughs> Ojoj, czekaj. Ojoj, ojoj, oj, coś tam, tam. O Jezu, ze mną, czekaj. Ehm... Zostaw, zostaw mi porwał. Ej, teraz mam takie... Ej, no. Ajajaj. Co, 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 co robić? E, nie mogę z tego tego wciągnąć? Szczerze? E, nie. Utknęło, <laughs> dobra. E, to sobie jakoś poradzimy. Pokeball. Nie mogę tylko wkładać. Nie, drugiego tego nie ma. Nie, okej. Eee, szybko, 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 ogar, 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 ogar. I Big Mac. Czy to mogę wziąć?
Ale dobra ta woda.
To mogę chyba. Mogę. Eee, dobra, mam. No ja. Ty. A. Co ja mu odkrył? Dobra. Mm. Tyry, ty, tyry, tyry, ty, ty. Muzyka pana na leci. Proszę bardzo, pierwszy zestaw.
Dzień, <laughs> dzień dobry.
Idę po, jeszcze po kole, idę spokojnie, jeszcze pójdę po kolkę, jeszcze zapomniałem o tej kolce.
Dzień dobry. Mmm, jakie dobre.
Dobra, kolka na raz. Zmieniam tam full paka. Czemu nie zauważę? Ty, to co mam wolną. O!
Jakie dobre.
List. Ja tym telewituję, kurde, dobra. Weźmy do kole, szybko, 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 szybko. Co tam wysoko skakam? Halo, co ja, co ja wyjadłem? Eee... O! Tylko dźwięku coś mi. Soki. Wlam pomarańcze. A dobra, chuj. Nic, i, przepraszam, nic nie zauważyłem. A ty wiesz, że możesz to otworzyć. Ty wiesz o tym. To możesz otworzyć.
Ja o tym wiem.
<laughs> Dobra, chyba frytki mi tylko zostały chyba. Ale to było pewnie w tym pak paku powinno być chyba frytki już. Nie wiem, dokładnie, bo tam ocen zamówienia zostały już.
Mm, jakie dobre. Dobre.
Aku! Nie.
Nom, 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 nom.
Mogę Krzyszek nie jeść kury. Mm. Czekaj, mają tu solnicki? Chyba mają, nie wiem, nie pamiętam, kurde. Ja to otwieram tych szyszek, to się czasami wkurza. Dobra. Um, dobra. Nie jeść, idę w pracę. Ale... Tutaj. Szaleć. Dobra, ośmiu zadanie sobie.
Nom, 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 nom.
Coś jeszcze na zamówienie? Coś.
Stół.
To jest sól. Na frytek. Mogę jeszcze dwa paki przy...
Poproszę, <laughs> powiedziałem,
Można frytek jeszcze u mnie.
powiedziałem poproszę stół jeszcze.
A właśnie, czekaj, to gdzieś powinno być.
Poproszę jeszcze stół.
Co jak zaskakam jak? Czekaj, ja idę jeszcze, czekaj, bo zostałem sam, to mogę kombinować trochę. Dawaj, stój. <laughs> Sobie tego nie. Tyry, ty, tyry, tyry, ty, ty.
A, dzie- a dziękuję.
<laughs> Ty masz to w głowie, chyba nieważne. Eee, czekaj. Czekaj. Idę po więcej frytek. Kurwa. Musiałem, z... Kurde, musiałem zjeść. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, Julian. Dawaj, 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 dawaj. Nie, na frytki już, na zamówienie, lecę po to kolejne.
Dziękuję.
A tam sól jeszcze będzie być dobrze, jakby widziałem sól. Nie, pudełka mi się kończą, nie. Kurde, słabo się robi. A może pudełka mi chodzi oddawać, bym cię prosił? Bo mi się kończą, pudełka mi się skończyły. Jedę po kolejne?
Co się skończyło?
Pudełka, pudełka mi się skończyły. No brawo ty teraz, tego nie wyciągniemy teraz.
Proszę pana, ale mnie nie stać.
Te pudełka papierowe są, no może przywieź jutro. Szczerze nie wiem, ja tu siedzę tylko na te godziny. Frytki. Frytki raz. A mogę na kasę tu załadować? Nie. Nie, nie mogę, tylko frytki. Dobra, let's go. Za, będzie za zamówienie, pierwsza klasa, jak mi się... Jak będzie. Ty, ale wiesz, że sól, bo może do tego to frytek idealny jest. Czekajcie, czekaj, może zobaczę, może mam ketchup jeszcze coś w zanadrzu. Czekaj. To co przecież nie mam ketchupu gdzieś w okolicy. Tu jest to, to może zamu... Uuu, fizyka. <laughs> Nie no, to jest, to jest, to jest ten ketchup, bo kurde. Um, no tak, pozamykali wszędzie i to. Jedyne miejsce, jakie to mogę zrobić. O, o, o. Czerwony banan. Eee, ok.
Ghostbuster!
Eee.
Ghostbuster!
Mam pytanie do pana, do ciebie, do, do pana mam pytanie. Skąd pan dzisiaj to wziął?
Wujku Julianie!
Kurde, to mnie woła.
Panie Julianie!
Co jest?
Julian.
To przecież, kurde.
Dziękuję za dzisiejszą noc. Do widzenia, polecę się na przyszłość.
Dobrze.
A, to pan, to, to da pan mi ten stół, czy nie? Ten.
Zabierz, zabierz pan.
Ten.
Tylko się prawie tylko nie da się go wziąć, no.
A dziękuję.
Jak pan jakoś się do, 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 do samochodu, to...
No szkoda, ale był ten.
No co? Do widzonka.
Dobrze, mam kabriolet. Uda się. Dobrze, do widzenia.
<laughs> Do widzenia, do widzenia, miłej, miłej jazdy.
Nie da się usiąść na to.
Da się wziąć!
Usiąść się nie da.
Czekaj, to przez drzwi wyjdę. Gdzie to moje zakończenie dnia? A tu jest. Dobra, myk i... Ty, o. Aha.
Ech, gdyby chociaż w tym dniu ktoś do nas przychodził. Chociaż w sumie co się dziwić, to jest, jed, to jest nawet, to jest jedna gwiazdka na minusie. Czego się można spodziewać po tym McDonaldzie. A, fajnie, gdyby ktoś w ogóle do nas przyszedł.
I macie racja, babka najlepsza. O! Kuba, gdzie to ja chowam?
Babka najlepsza jest przez duszę.
Dobry!
Dobry. Dzień dobry. Co by pani chciała?
E, słuchaj. Słyszałam, że to jest jedna gwiazdka, kurwa. To tak przyjechałam, koleżanka mi poprosiła, żebym tu przyjechał tutaj. Nie wiem, co się stało w ogóle, ja tu ja nie wiem. Mam pytanie. Czy pan ma...
A pani Magda Gessler jest?
Nie, kurwa. Potrzebuję Big Maca na trybie ekspresowym. Zobaczymy, czy takie dobre to macie tutaj. Jakie na gwiazdka w dół.
Dobrze. Dobrze, tylko czy kole też?
Tylko dzisiaj. A, a może pan kole walnąć?
Bo. Proszę. My mamy najnowszą technologię, dlatego nasze latają.
O.
Czekaj, nie to.
A czego mówią, że tylko jest jak jedna gwiazdka w dół, jak wszystkie burgery latają?
Ci są kole.
To ci powiem tak, panie Pokemonie. Chodź tu.
Pro, pro, proszę.
Ja powiem wam, ja wam państwu powiem tak.
Jeszcze kola latająca.
Jakim cudem wasze burgery latają, to ja sama nad nie wiem, ale to na lepiej. A kto nie może siadnąć, to może sobie tak um, zjeść. Kola? Eee, dobra. Yep.
Jak, jak, jak w domu ja to, to wszystko lata, jak tutaj to wszystko kurwa stoi w miejscu.
Smaku mnie? A, a może pani do stołu jeszcze pójść, jak pani chce, to może jeszcze pani coś lepszego nawet może za darmo, skoro nikt do nas nie przychodzi, pani jest naszym chyba pierwszym i jedynym klientem.
A, kabrioletem przyjechałam. Więc może coś pana poszaleje.
No. Dobrze.
Zrobimy tak. Może pan jakieś wszystkie zamówienia, jakie są dostępne, to ja zjem.
Dobrze, to proszę iść do stołu, już tam zasiąść na swoje <laughs>
Czekaj. Czekaj, które to działało? Tu. Ło! <laughs> Nie mogę, kurwa, się nie pomocy! <laughs> Ja cię słyszę! Ja cię, kurde, nie słyszę! Pomocy utknęłam! Utknęłam! Pomocy! O!
Jak to nie... Jak ty mnie w ogóle słyszysz?
<laughs>
<laughs>
Pa! Jup, jup. Siema. <laughs> I za będę dostaję szału. Czekaj, bo stąd wyjść, czekaj. O, wyszłam.
Robimy nową próbę, czy, czy zostawiamy tak jak?
Zostawiamy. <laughs>
To idę robić dalej zamówienia. O, soczek leży na ziemi, to się przyda.
I macia racja. Babka najlepsza jest, duże B. Witam moje kochani widzowie. <laughs> Babka wróciła i babka znowu gdzieś indziej jest. Jak jest na kamerze, to powiem tak. Co to się kurwa dzieje? Ale powiem wam, burger latające. Dajcie jedną gwiazdkę w górę, dobra, fajna. Kurwa. Powiem tak, ten dron, ja nie wiem, jak umiem tym dronem latać. Więc może być ciekawie. Eee, gdzie pani jest? A, go, tam są, okej. Ja obserwam. O. Ignorujcie. I tak. A może lepiej czekaj, mogę to włączyć, to czekaj. Maskowanie na myśli. O, o. Nie ma. I macja, racja, kam, mój dron lata. Czy ja wracam tak, tak jak myślę, to coś ciekawego? Nie. Tylko na górze.
I dobrze, proszę pani, i kilka razy do pani tutaj dojdzie taka dostawa. Pierw mamy Happy Meala, yy,
Czekaj.
suka, yy, so, so.
O! A figurki latające macie. O. Nie, powiem. Czekaj tam.
No kurde, nie mogę tego złapać. O. Yy, coś tam jeszcze. I mamy jeszcze yy, yy, kulę.
Tam.
Yy.
Mamy jeszcze to.
Mm, no.
I jeszcze to. Kurde, zjadłem. Dobra, zje pani resztę.
O.
Yy...
Co to jest? Hice.
Burgiera.
Frytki, kurwa, mi się. O. Burger kolejny? O. Normalny hamburger. Latający. Oj, o panie tutaj. Pokażę wam, czekaj, ta kamera se włącza. O.
Wcześniej to już było. O.
Włączam kamerę. Gdzie jestem? A tu!
Okej, to jest.
Ło. Ta kamera se lata, ja sobie zobaczę, co ciekawego jest.
Tak.
O. No nie powiem.
Mam jakąś zabawkę.
Czekaj, ta kamera tak lecę. O.
Jeszcze jakąś zabawkę. Znalazłem na zapleczu.
Ty słuchaj. Mam pytanie. Jeszcze ma tylko pan więcej? Ja bym zjadła. To dużo nawet.
To jest.
O. Ja bym chciała to zjeść. Ale to zjadła nawet. O.
Jeszcze loda.
He. Czy ja go nie widzę? Tak się państwa. O! Jest i lodzik. Hehe. Ciup. E, twarde to to kuła. E. Może nie ma zębów już. Hehe. Dobra, dobra, zobaczyła.
Je- Jeszcze jednego loda zwykłego.
O, śmietanka. Wie pan, żeby to było najlepiej? Albo to było to hawajska była. O, hawajska najlepsza była. By tutaj. Kto by to lubił?
A tego pani nie dam, bo to moje piwo.
Aha. Ja nie, ja, ja powiem panu tak. Jest tutaj zajebiście. Fajne latające skate, te burgerki, wszystko fajne. Tylko dziwię się, czemu do was klienci nie przychodzą. Się boją, że latające?
Nie wiem, kosmici tu byli, ja, więc sam nie wiem.
Szef nie mówił?
Nie.
Aha. To powiem panu tak.
Ale orzeźwiająca jest ta woda.
Powiem panu tak. Tutaj mogło się trochę pozmienić, ale powiem tam panu tak. Jest zajebiście. Najlepiej tak może być.
I to dobrze.
Powiem pan tak.
No i bardzo dobrze.
Wytrzeźwię oczy i powiem tak.
Zapraszamy ponownie.
Jest zajebiście. Ja powiem tak. Ja się spadam, bo ja powiem panu tak.
Nie zawsze.
Ja wracam do koleżanek, bo mnie kurde będą dzwoni po mnie, bo myślą, że gdzieś jestem. Jak zawsze. Więc miłego.
Tak zwany sharikan.
O tym, o tym futrzaku na nie godaj. Lepiej nie gadaj nawet. Ten to mnie wkurzył ostatnio.
Okej. Dobrze. To do widzenia i miłej nocy.
Nawiedzona.
Dobranoc.
Jeśli będę wywalę gdzieś po drodze, to będzie łup, kurwa. A to była szata była.
Ojejku.
Żyję.
Wstawaj! Wstawaj!
O, jestem.
Idź stąd!
Dobra, jadę. Może będę patrzyła przy, przy ciebie patrzyła.
Do widzenia!
Do widzenia. Będę kabrio i jadę. Witamy was serdecznie z powrotem.
Dziękujemy, że obejrzeliście.
To ja powiem tak, ja powiem, że było najlepiej, bo ja babką byłem.
Dziękujemy, że
To po, mogę powiedzieć z automatu. A mój kolega tutaj, co był tutaj, o, kamerą latam nie tym. E, tutaj kolega tutaj.
był, był pracownikiem.
Był Pokemonem. Był Pokemonem. Czyli Pikachu.
Był pracownikiem. Był pracownikiem.
Swoje równy ze mną. No.
I był, i był, i był klientem.
Był, tak, klientem, to po pierwsze.
Klientem, który wygląda tak.
O. No, teraz widzicie, czekajcie, tylko sobie kamerę przestawię, widzowie.
Dosyć nisko.
O. O, wyrównam trochę, o. No i widzicie. Ja, ja w tym byłem, potem byłem babką, no to powiem tak, babką było najlepiej. <laughs> Powiem tak. Jak ty babka powiedział, że z tamtych moich odcin live, tych odcinków, co mnie montowali, no to zapraszam na kanał. No i co mam powiedzieć więcej, no. To no mój kolega, mój Olek, no i tak samo jeszcze przedstawiam tutaj dowodzącym tutaj kanału, czyli Julian.
Ja... O Jezu.
No i co, miłego, miłej nocki wam życzymy, bo nagrywam o dwudziestej pierwszej dwadzieścia pięć.
Julia.
No i co?
Pa!
I nocki wszystkim na kanale.
Pa.
Siemano.
Chyba.